Umbrella Corps.
Witajcie rezydenci! Oddanym fanom zombiaczego uniwersum Resident Evil nazwisko Birkin nie jest obce. Nie sposób zliczyć, w ilu filmach wspominaliśmy o czołowym badaczu korporacji Umbrella Williamie. Jednak zawsze gdzieś tam w cieniu skrywała się jego córka oraz żona. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej doktor Annette Birkin. Z pozoru postać marginalna dla nas graczy, lecz bardzo istotna w fabule Resident Evil. W różnych wydaniach Resident Evil dwa osobowość Annette nieco się różniła, lecz ostatecznie jej historia prowadziła do tych samych wydarzeń. My przybliżymy wam tą z Resident Evil dwa Remake z perspektywy Claire Redfield. Praktycznie nie wiemy nic o życiu Annette przed pracą w korporacji. Urodziła się około tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Umbrella w swoje szeregi nie zatrudniała byle kogo. Organizacja była łowcami talentów w różnych dziedzinach. Poszukiwali naukowców, medyków, wojskowych, praktycznie każdego, kto by zapewnił firmie rozwój, a Annette dała się zauważyć jako dobrze rokujący, wręcz pożądany przez nich wirusolog. Kariera pani doktor w organizacji nabrała rozpędu, gdy poznała Williama Birkina jeszcze w laboratoriach Arkley. Naukowiec był bardzo zapracowanym facetem, który dążył do tego, by być najlepszym. Lubił konkurować, a konkurentką, która stanowiła dla niego realne zagrożenie w szeregach Umbrelli, była Alexia Ashford. Możliwe, że po rzekomej śmierci arystokratki pozwolił sobie na więcej swobody, dlatego szybko zakochał się w Annette, a około osiemdziesiątego szóstego roku owocem ich miłości były narodziny córki Sherry. Jednak tym, co najmocniej łączyło tych dwoje, były wzajemne badania nad wirusami. Spencer był mocno przychylny badaniom nad wirusem Golgota, widząc w nim pewien potencjał do osiągnięcia swoich celów. Do rozwoju wirusa został zbudowany w dziewięćdziesiątym pierwszym roku specjalnie przygotowany ogromny kompleks laboratoryjny Nest pod miastem Raccoon, którego administratorami zostali William wraz z Annette. Byli pochłonięci badaniami do tego stopnia, że zaniedbali swoją córkę. Można wywnioskować, że Sherry była nie tylko ich czułym punktem, ale i kulą u nogi. Obawiali się o nią, ale bardziej niż los jej samej martwiło ich to, że obce organizacje mogą ją wykorzystać przeciw nim, by zdobyć wirus G. W dzień jedenastych urodzin dziewczynki Annette podarowała jej medalion, który miał symbolizować jej miłość względem córki. Do czego służył naprawdę, wszyscy wiemy.
It's from my mom. For my birthday last year.
W dziewięćdziesiątym ósmym roku w wyniku pewnych wydarzeń pozycja Williama w korporacji mocno spadła. Nie mógł liczyć na rozwój w Umbrelli, więc zdecydował się nawiązać współpracę z rządem U S A. Annette została z mężem, przygotowując się do wymiany wirusa, aby zapewnić sobie oraz córce azyl. W nocy dwudziestego drugiego września operatorzy bezpieczeństwa korporacji Umbrella pod przewodnictwem ponurego żniwiarza wykradli wirus G, przy tym śmiertelnie raniąc naukowca. Ten postanowił wstrzyknąć sobie jedną z próbek wirusa, by przeżyć i dopaść złodziei. Annette na chwilę po incydencie była świadkiem tego, co zrobił sobie William. Doskonale wiedziała, jakie konsekwencje poniesie jej mąż i czym ostatecznie może się stać. Luźno zakładamy, iż Annette skontaktowała się z Sherry, aby została w domu, lecz nie poinformowała jej o tym, co się stało. Uznała, że dziewczynka była już na tyle duża i względnie samodzielna, by poradzić sobie bez matki i ojca. Sama tymczasem postanowiła zamknąć już zmutowanego Williama w kanałach, aby nie dopuścić do rozprzestrzeniania wirusa Golgota.
Please. Oh, please stop. Please stop. Don't, don't, no, no. No. Don't hurt him. Don't hurt him.
William w akcie swojej zemsty przyczynił się do skażenia całego miasta Raccoon. Annette była pewna, iż kolejni szpiedzy będą infiltrować jej ośrodek w poszukiwaniu wirusa, więc odcięła cały kompleks, a warunki panujące na powierzchni mocno sprzyjały jej w ochronie próbek G. W pewnym momencie jej córka wyruszyła do kanałów, aby odnaleźć matkę, ale niestety zmutowany William poszedł tropem Sherry. Był on już w tak zaawansowanym stadium mutacji, że kierował nim bardziej wirus niż on sam. Sherry została zainfekowana przez własnego ojca, gdyż była ona mocno kompatybilna z embrionem G. Annette, poza pracami nad śmiertelnymi właściwościami wirusa, pracowała równocześnie nad lekiem o nazwie Devil. Sherry była jedyną osobą, która zdołała przyswoić wirusa za pomocą szczepionki, dzięki czemu zyskała umiejętność regeneracji. Wydarzenia, jakie miały miejsce później, mieszają się w kampanii Leona oraz Claire. Annette skutecznie utrudnia działania Ady i uświadamia Leona, jakie są jej prawdziwe intencje. Jest przychylna co do Claire i wie, iż będzie ona idealną osobą, która zapewni bezpieczeństwo jej córki oraz pomoże w zdobyciu leku na wirusa G. W starciu z Williamem zostaje śmiertelnie ranna na skutek wewnętrznych obrażeń.
Annette była planowana już na wczesnym etapie prac nad Resident Evil dwa, roboczo nazywanego Resident Evil jeden pięć, i nie jest to żadnym zaskoczeniem. Jej wygląd mocno nie odbiegał od tego z finalnej wersji, lecz twórcy planowali zarazić wirusem G panią doktor. Co się stało z Annette, wszyscy wiemy, a po zamyśle ostała się tylko jedna grafika koncepcyjna, którą widzicie na ekranie. W Resident Evil Resistance mamy możliwość zagrać panią Annette jako Mastermind. Jej główną bronią przeciw ocalałym jest sam William Birkin. Twarz Annette wzorowano na Małgorzacie Dittmar. Jest Polką, która mieszka w Japonii. Pracuje jako modelka oraz fotograf, zaś głosu naszej pani doktor użyczyła Karen Strassman. Podkłada ona głos między innymi Milenie oraz Kitanie w Mortal Kombat, a w serii Resident Evil Alexi Ashford od premiery Dark Side Chronicles. Chociaż Annette jest postacią tylko poboczną, zaledwie tłem dla właściwych wydarzeń, przez swoją wiarygodność jako osoba wręcz z naszej rzeczywistości dała się zapamiętać, szczególnie z Resident Evil dwa Remake. Małżeństwo bardziej z pracy jak z miłości oraz córka, która jest bardziej problemem niż radością życia. Ileż takich przykładów znaleźlibyśmy w swoim otoczeniu. Dajcie nam znać, co myślicie. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia, rezydenci.